Viktor Frankl, austriacki psychiatra, pisał: Między bodźcem a reakcją jest przestrzeń. W tej przestrzeni tkwi nasza siła wyboru, reakcji, a w naszej reakcji tkwi nasz rozwój i nasza wolność. Jeżeli masz zaciągnięty hamulec ręczny, to dodanie gazu nie pomoże. Audycja StressFlow pozwoli Ci się zatrzymać, sprawdzić, co Cię blokuje i ustalić, w którym kierunku zmierzasz. Jeżeli chcesz lepiej radzić sobie ze stresem, zbudować odporność psychiczną i odkryć dźwignię, dzięki której Twoje działania staną się skuteczniejsze, zapraszam do wspólnej podróży. Witaj w kolejnym odcinku podcastu StressFlow, w którym zastanawiamy się nad sztuką prostego życia. Pomyślałem, że to odpowiedni moment na to, żeby porozmawiać o emocjach. Każdy z nas ma jakieś wyzwania, które są związa- związane z codziennym życiem. Takie przykładowe wyzwania związane są na przykład z kwestią komunikacji, czyli z relacjami, jakie tworzysz, z asertywnością, czyli mądrym bronieniem swoich granic bez użycia agresji. Także chodzi o umiejętność planowania swojego życia, posiadania postawy pewności siebie po to, żeby marzenia, które masz, zamieniać na cele, te właśnie na plany, a potem je realizować. Takimi wyzwaniami jest też zarządzanie sobą w czasie, czy też zarządzanie swoją energią po to, żebyś nie obudził się wieczorem ze świadomością, że cały dzień scrollowałeś w Facebooka albo TikToka i masz poczucie straconego czasu. Zatem w dzisiejszym odcinku powiem, jak wygląda schemat od okoliczności, w których się znajdujesz, do rezultatu, jaki osiągasz. Jest to pięć kroków, w których na każdym etapie masz wpływ, większy, mniejszy, ale zawsze jakiś, w którym możesz wpływać na, na twój stan, który odczuwasz. Powiem też o terapii kognitywistyczno-behawioralnej, która swoją drogą czerpie dużo ze stoicyzmu.
Powiem też o fundamentalnych umiejętnościach, które są Tobie potrzebne, jeżeli chcesz zarządzać tymi procesami, które się w Tobie za, zadziewają dojrzale, tak abyś to Ty nimi zarządzał, a nie one Tobą. I na końcu powiem o dwóch takich strategiach, które możesz użyć w każdym momencie, żeby odzyskiwać kontrolę nad sobą, nad swoimi myślami i nad emocjami. Więc zaczynając od początku. Wyzwania, o których wspomniałem na początku, możemy na nie patrzeć dwojako. Albo punktowo, albo całościowo. Mówiąc punktowo, mam na myśli, stwierdzasz, że słabo ci idzie zarządzanie sobą w czasie, więc koncentrujesz się przez, powiedzmy, najbliższy czas na swoich nawykach, które masz odnośnie tego, co robisz w ciągu dnia, i wtedy pracujesz nad tymi nawykami, zastanawiasz się, jak możesz je zmienić, wprowadzasz plan działania i starasz się bardziej efektywnie zarządzać tym, co swoją energią w ciągu dnia. Natomiast może się okazać, jeżeli zaczniesz się przyglądać całościowo na twoje nawyki, okaże się, że problem nie tkwi w zarządzaniu czasem, ale może tkwi w kwestii zdrowia, bo, bo zaniedbałeś na przykład wykonywanie regularnych ćwiczeń, albo o dobry sen, albo o zarządzanie stresem. Możesz opanować nawyk zarządzania sobą w czasie, ale jeśli przyczyna jest zupełnie gdzieś indziej, to jest ryzyko, że wrócisz do swoich zachowań, bo w ten sposób zajmujesz się skutkiem, a nie przyczyną, a przyczyna jest zupełnie gdzie indziej. Dlatego to, na co warto zwrócić uwagę, to na to, że jest taka logiczna, przyczynowo-skutkowa ścieżka, którą my zazwyczaj pokonujemy od okoliczności, która się pojawia, do rezultatu, jaki mamy. Mówiąc o okolicznościach, mam na myśli pewien bodziec, który powoduje określone zachowanie. Tym bodźcem może być słowo, które od kogoś usłyszysz, które wywoła w tobie stres albo potrzebę obrony i w konsekwencji tego wyzwalacza pojawia się jakaś określona myśl. Sprawę komplikuje to, że my nie jesteśmy istotami logicznymi, bo gdyby tak było, każdy z nas rozsądkowo wiedząc, że mam szkodliwy nawyk objadania się, uświadomiłbym go sobie i zaczął jeść prosto, zaczął formułować monoposiłki, zrównoważył ilość spożywanych węglowodanów, białek, tłuszczy.
Ograniczył lub wyeliminował jedzenie mięsa, zadbał o odpowiednią ilość wody, a tak się nie dzieje. Patrząc na przykładzie okoliczności, w których ktoś wprowadza cię w stan stresu, pojawia się w tobie myśl zagrożenia, odpala się w tobie wtedy emocja może niepokoju, a może to są może kilka emocji. Wtedy pod wpływem tych emocji, jeżeli masz zasoby, to podejmujesz określone działanie, rozwiązujesz problem. Na przykład wchodzisz w konfrontację z danym człowiekiem, bronisz swojej granicy, zabezpieczasz swoje potrzeby i wracasz do normalnych czynności. Kiedy jednak nie masz określonych zasobów czy umiejętności, wtedy twoje działanie może polegać na zajadaniu problemu, co w konsekwencji może powodować wtórne emocje typu poczucie winy albo inne emocje negatywne, a to w konsekwencji doprowadza cię na przykład do wyciągnięcia lodów i objadania się nimi albo sięgnięcia po, po fast food. I rezultatem jest zaspokojenie potrzeby bezpieczeństwa, natomiast skutkiem mogą być problemy związane z przybieraniem na wadze albo ze złym samopoczuciem. I to jest, to jest tylko przykład, żeby pokazać Ci, jak, jak wpływają emocje na nasze działania. Dlatego, jak wspomniałem, my nie jesteśmy istotami logicznymi, natomiast często się zdarza, że, że reagujemy emocjonalnie, a potem logicznie tłumaczymy swoje zachowanie. To, do czego chciałbym Cię zaprosić w tym odcinku, to po pierwsze przyjrzenie się swoim myślom, przyjrzenie się swoim emocjom, rozpoznanie ich i stworzenie sobie tej przestrzeni między bodźcem a reakcją, żebyś mógł zareagować racjonalnie, żebyś mógł zareagować dojrzale i w ten sposób zaadresować odpowiednio te myśli i emocje, zmienić się, wpłynąć na nie, ale wszystko zaczyna się od ich dostrzeżenia. Skupiamy się na, na autorefleksji i na budowaniu samoświadomości. Jeżeli chodzi o emocje, warto zwrócić uwagę, czy ty tak naprawdę potrafisz odróżnić emocje, czy potrafisz je nazwać. W tym celu ja do tego podcastu dołączę listę emocji. Jeżeli mielibyśmy stworzyć sobie taką prostą definicję emocji, to emocje określają stany przeżywane przez ciebie tu i teraz. Taką emocją jest strach, złość, radość, wstręt, smutek, podniecenie. Inną, podobną do emocji strukturą są uczucia. Uczucia nazwałbym jako stany, które związane są z przeszłością albo przyszłością i te uczucia mają zabarwienie nieco głębsze. Może być to kilka emocji, które które odczuwasz w, w, w danym momencie, które utrzymują się przez dłuższy czas. Warto pamiętać, że to, co nazywamy uczuciami, nieraz błędnie interpretujemy jako uczucia, a są to przebrane za uczucia myśli. Warto sobie uświadomić, że umiejętność zarządzania emocjami i myślami, które przechodzą przez Twoją głowę, to są pewne fundamentalne umiejętności, których można się nauczyć. I tak, jeżeli chodzi o, o myśli, pierwsza rzecz, która pozwoli te myśli złapać w Twojej głowie, to jest umiejętność wejścia w taką postawę, że Ty nie jesteś swoimi myślami. Jeżeli samo sformułowanie w mojej głowie pojawiła się taka myśl, albo przez moją głowę przeszła właśnie myśl, że już jest pierwszym krokiem w tym kierunku, bo wtedy nie identyfikujesz się z, właśnie z tą myślą, ale pozwalasz ją zauważyć. A jeżeli ją zauważysz, to właśnie łapiesz ten ułamek sekundy między bodźcem a reakcją, który pozwala ci dokonać zmiany. W ramach umiejętności związanej z myśleniem jest zauważanie myśli, ale także ich zmiana. Jeżeli zauważysz, że dane myślenie w twojej sytuacji działa na twoją szkodę, bo na przykład pojawia się sytuacja, która cię przerasta, bo nie masz w tym momencie zasobów i kompetencji, żeby coś zrobić, to może pojawić się prokrastynacja. Przykład, załóżmy, że otrzymujesz pismo z urzędu związane z rozliczeniem podatku, a ty nie umiesz tego robić. W przeszłości może zdarzyło ci się mieć problemy z daną, z podobną sytuacją i samo kliknięcie na stronę logowania się do urzędu wprawia cię w, w negatywny stan emocjonalny. Pojawiają się myśli związane z zagrożeniem, odpa- odpalają się jakieś stany stresowe. W tej sytuacji to, co może się zdarzyć, to po prostu znajdziesz sobie wytłumaczenie, żeby tego nie robić dziś, a jutro, a jutro to znaczy nigdy, bo jutro nadejdzie i znowu możesz zrobić to samo. Zidentyfikowanie, jaka myśl spowodowała dane zachowanie, jest kluczowa, żeby to zmienić. Jeżeli okaże się, że chcesz daną myśl zmienić, bo tobie nie służy, możesz zastanowić się, kto może ci w danej sytuacji pomóc. Kto ma umiejętności i kompetencje do tego, żeby zająć się tą sprawą. I może się okazać, że znajoma albo, albo księgowa, która umie to robić, może podejść do tej sytuacji bez emocji i w ten sposób pomóc ci rozwiązać dane wyzwanie.
Za myślami, które pojawiają się w Twojej głowie, mogą pojawiać się pewne przekonania. Przekonania, czyli pewne struktury oparte na niekoniecznie na rzeczywistości, niekoniecznie na prawdzie, ale mogą pojawiać się przekonania związane z pewną wiarą, z pewnym systemem wierzeń, który się u ciebie utrwalił. I często te przekonania mogą być ograniczające. Takim przekonaniem może być brak wiary we własne siły, brak zaufania do siebie. I w tym momencie zapraszam Cię do serii trzech poprzednich odcinków, w których poruszałem temat zaufania do siebie. Mówiłem też, jak to zaufanie możesz zbudować. Jeżeli chodzi o myśli, mogą one wywołać emocje. Emocje albo uczucia. I tu kolejną umiejętnością jest nazwanie emocji i uczuć. Jeżeli chodzi o podstawowe emocje, które na co dzień odczuwamy, ja bym wymienił takie jak strach, złość, smutek, radość, podekscytowanie, wstręt. Jeżeli chciałbyś więcej dowiedzieć się o emocjach i o możliwości wpływania na nie, jednym z narzędzi przydatnych jest coś, co się nazywa trójkąt zmiany. Trójkąt, bo na trzech jego rogach są różne stany emocjonalne, na trzech jego kątach są trzy stany emocjonalne. Na pierwszym to są te, które wymieniłem, czyli emocje podstawowe. I jeżeli potrafisz je w sobie zidentyfikować, to posiadanie tych emocji jest całkiem zdrowe. W danej sytuacji może się pojawić kilka z nich naraz i obserwowanie ich jest jak najbardziej pożądane. Jednak jeżeli trudno ci je zidentyfikować, może się okazać, że brak dostępu do nich może wynikać z pewnych mechanizmów obrony. Czyli co robimy, aby uniknąć odczuwania tych emocji? Umiejętnością, która pozwoli ci właśnie mieć do nich dostęp, jest przepracowanie ich tak, żeby odsunąć te mechanizmy obronne na bok, aby uzyskać dostęp do ukrytych emocji. Jeżeli pojawiają się te stany silne, zbyt silne, żebyś mógł w stanie je przepracować, przeprocesować, to może okazać się słusznym, żeby skontaktować się z terapeutą, z psychoterapeutą, który pomoże ci je zauważyć, przepracować właśnie, wyrazić, nazywać i dzięki temu wpływać na, na to, co odczuwasz. A jeżeli to zrobisz, to będziesz miał właśnie dostęp do nich. I teraz to, co, to, co jest takim drogowskazem, że masz dostęp do wyrażania emocji, jest to, że w danym stanie, który przeżywasz, jesteś w stanie zapewnić sobie takie warunki jak właśnie spokój, ciekawość, współczucie, pewność siebie, odwagę, klarowność. Jeżeli jesteś w stanie wejść w, w takie odczuwanie, to masz do nich dostęp. Pamiętaj, że pisanie swojego dziennika, o czym mówiłem w jednym z pierwszych odcinków podcastu, ale także wchodzenie w stan medytacji, czy po prostu uważnego oddychania świadomego, pozwoli ci na większą właśnie jakość i spokój. I w tym trójkącie zmiany jest jeszcze poza mechanizmami obronnymi także emocje hamowania. Takimi emocjami możemy nazwać lęk, czyli jest to nieokreślony bliżej strach, wstyd i poczucie winy, czyli emocje wywoływane społecznie. To znaczy, że musi pojawić się osoba z zewnątrz, która wywołuje stan. I praca tutaj, jeżeli pojawia się w tobie właśnie lęk, wstyd albo poczucie winy, no to jest to też wskazanie do bliższego przyjrzenia się sobie, bo one będą stanowić dla ciebie takie, można by nazwi- nazwać kotwice emocjonalne, czyli w myśl wizji, którą słyszysz na początku tego podcastu, te emocje mogłyby być takim hamulcem ręcznym, który mimo że wciskasz pedał gazu, to hamulec ten nie będzie pozwalał ci do przodu. Podobnie jak używając metafory statku, zarzucona kotwica sprawi, że mimo że ustawisz przepustnicę na maksa, to prędzej sprawisz, że, że zatrzesz silnik, którym się poruszasz, niż będziesz jechał do przodu. Dlatego ważne, żeby zająć się tymi emocjami hamowania i przekształceniem ich, żebyś miał dostęp do tych podstawowych emocji. Dalej, kolejną z umiejętności jest działanie, czyli zapewnienie sobie też warunków samoobserwacji. Nawet zauważ, że o ile teraz, kiedy jesteś w stanie spokoju, to możesz mieć łatwiejszy dostęp, ale kiedy pojawią się one, na przykład dzisiaj miałem sytuację, że podczas posiłku włączył się alarm.
przeciwpożarowy. To, co musiałem zrobić, to szybko zgłosić się do gospodarza, poinformować go o sytuacji. On musiał zadzwonić do straży pożarnej i zatrzymać, wyłączyć ten alarm, używając odpowiedniego kodu i pewnej sekwencji działań. I jak się domyślasz, pojawiło się szybcie, szybsze bicie serca, pojawił się stres po to, żeby wywołać we mnie reakcję, ale też musiałem mieć klarowność, żeby zidentyfikować, gdzie jest gospodarz, co trzeba mu powiedzieć, co musi zrobić, po to, żeby móc, móc tę sytuację opanować, a nie wpaść w panikę, bo to też miałoby, mogłoby mieć swoje konsekwencje. I z takich umiejętności jeszcze jest na przykład zaufa- zauważanie tendencji do działania, takich impulsów, czyli pojawia się myśl, pojawia się emocja i właśnie przed, ten krok przed działaniem, to takie uczucie, które mobilizuje cię do, wykreś- do wykonania określonego działania, czyli porusza w tobie motywację do podjęcia właśnie działania. Działaniem też jest umiejętność stawiania granic, czyli asertywnego zadbania o swoje potrzeby bez używania agresji. No i jest jeszcze jeden element takich fundamentalnych umiejętności, który związany jest z duchowością. Jest to temat, który w nauce nie jest ugruntowany, jest dosyć rozmyty, natomiast ja o nim mówię, bo on wpływa na ciebie albo będzie wpływać prędzej czy później. Ważne jest zauważenie swojego ducha, swojego umiejętność obserwowania swoich stanów świadomych i nieświadomych, czyli takich jakby wydawałoby się impulsywnych reakcji, które nie wiesz, skąd one pochodzą. Też nieprzypadkowo warto przyjrzeć się snom, tylko znowu temat snów jest dosyć kontrowersyjnym tematem, bo jeżeli coś ci się przyśni i twoją pierwszą reakcją jest zaraz po opowiedzeniu tego snu komuś innemu wklepanie w wyszukiwarkę tego hasła i sprawdzenie, co oznacza, co oznacza ten sen, no to nie mam tego na myśli. To jest błędne podejście. Sny są związane bezpośrednio z tobą i to dla ciebie twoja interpretacja tego, jaki symbol we śnie, we śnie się pojawia, jest wskazówką dla ciebie. Oczywiście, jeżeli porównalibyśmy te symbole, które pojawiały się w snach, to okaże się, że część z nich jest podobna, wyzwo- wyzwala ona podobne emocje i to jest związane na przykład z archetypami, czyli z pewnymi tendencjami większej grupy ludzi, powiązanych na przykład wspólną, kont- wspólną kulturą, wspólnym językiem, na przykład wspólnymi cechami, jak na przykład płeć. Natomiast w snach często możesz dostrzec pewną wskazówkę jako albo sugestię domknięcia jakiegoś wydarzenia, które się wyda- wydarzyło w ciągu dnia, albo jakiejś wskazówki, która jest na, na takim głębszym poziomie, czyli to, czego nie byłeś w stanie zintegrować, czyli włączyć do, swoje, do siebie, do swojego doświadczenia, to może pojawić się we śnie, żeby ułatwić ci ten proces zrozumienia. Przynajmniej takie jest moje podejście i moje zrozumienie snów. Więc praca z archetypami to też jest praca na symbolach, praca na znaczeniu. Jeżeli chcesz więcej poczytać o archetypach, to o nich Carl Gustav Jung szerzej mówił. Jeżeli chcesz poszerzyć swoją wiedzę, to zapraszam Cię do na przykład książki Josepha Campbella, Bohater o tysiącu twarzy. On też dosyć ciekawie wyjaśnia temat archetypów, na przykład w kontekście w podróży bohatera, czyli pewnego, pewnej historii, która, na której kanwie zbudowane są opowieści. W obszarze duchowości jeszcze jest taką umiejętnością jest posługiwanie się metaforą, taką przenośnią, która pozwala ci wyrazić w sposób niedosłowny coś, co w danym momencie czujesz. Czyli jeżeli powiesz, czuję się jak ryba w wodzie, to jest to pewna metafora. To, do czego ja też zachęcam, to zachęcam do czytania baśni, do czytania opowieści, bo tam ta metafora też jest często wykorzystywana. Baśnie czy historie wzbudzają w nas emocje, a emocje są też nośnikiem informacji. Przedstawiłem Ci takie fundamentalne umiejętności, które są istotne właśnie z, z wyrażaniem myśli, obserwowaniem ich, tak samo jak i emocji, ale też obserwowaniem swojego świata duchowego. I to tyle w części pierwszej tego odcinka dotyczącego zarządzania emocjami. W drugiej części przedstawię Ci dwa narzędzia, które pozwolą Ci efektywnie pracować ze swoimi emocjami. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za Twoją uwagę. Standardowo zapraszam Cię do odwiedzenia fanpage SelfFlow, a także jeżeli uważasz moją pracę za wartościową, możesz postawić mi wirtualną kawę. Fundusze, które zbieram w ramach tej inicjatywy, będą reinwestowane w lepszy sprzęt, w narzędzia, które pozwolą też Tobie się rozwijać razem z rozwojem tego podcastu.
Jeszcze raz dzięki za wysłuchanie. Ten podcast tworzę nie tylko dla uporządkowania mojej wiedzy i doświadczeń, ale także po to, żebyś mógł z tego bezpłatnie skorzystać. To tyle na dzisiaj. Zapraszam do drugiej części. Cześć!